Ciekawe? No to nic, tylko się cieszyć. Tynka wygląda w ten sposób. No, także tak to wygląda.
Witam wszystkich wiksiarzy!
Zelma na YouTubie! Dawaj suba, witaj w klubie! Jesteśmy w Farmtracu z dwa tysiące dziewiątego roku. Ciągnik mega mocno budżetowy. W związku z zaistniałą sytuacją oświetlenie raczej mm, też jest budżetowe. Zapalam halogenu przednie, czyli mniej więcej wygląda to w ten sposób. Nagrywam, żeby była, żeby, żebyśmy mieli jakiś obraz tego, bo tak jak mówię, traktor jest budżetowy. Teraz mamy tył i w ten sposób to wygląda z tyłu. Ma lampy przednie, co ciekawe, te lampy są dwie i ma halogeny z przodu i z tyłu. No, także tak to wygląda. Nie zachęca do pracy po nocach ten traktor. Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. W zasadzie chyba wprowadzenie już do tego odcinka było nagrane. Zobaczę, jak mi się obrobią te filmy. W dzisiejszym odcinku będziemy montowali oświetlenie robocze do ciągnika Farmtrac. Farmtrac ma słabe oświetlenie. Zrobiłem wcześniej test lamp. Porównywałem różne lampy i ogólnie już wcześniej kupiłem sobie lampy firmy Fristom. Co nie, takie wcześniej były niebieskie trzysta sześćdziesiąt F T zero trzydzieści sześć i bodajże trzysta sześćdziesiąt jeden dalekosiężny. Ten dalekosiężny nie do końca do tura mi pasuje, więc będą montowane inne, za chwilę Wam pokażę. I te lampy wyszły bardzo spoko. Wy tam generalnie, ja mierzyłem w tamtym filmie, jeżeli ktoś będzie chciał, to ja tu odnośnik wrzucę, albo niech poszuka u mnie na kanale e, testu lamp. No po prostu te lampy wyszły spoko. Mnie przy, bo przy teście lamp interesowało mniej więcej pokrycie mocowe w stosunku do tego, co podaje producent. Czyli wychodzi na to, że po prostu jeżeli producent podaje, że lampa ma mieć na przykład trzydzieści watów, to mnie interesowało, czy ta lampa ma trzydzieści watów. I wam nie pasowało to, moi widzowie, że Was interesują luksy, a nie waty. I że na przykład ja liczyłem e, średnią na dwanaście voltów, a wy mówicie, no, że jak będzie Farmtrac miał ładowanie dwanaście, osiem czy trzynaście, no to wtedy moc będzie jeszcze wyższa. Chodzi o to, że ja chciałem mieć pogląd. Pogląd na to, jakby co otrzymuję. I z tego poglądu po prostu wyszło, że te lampy są spoko. E, no a że Chińczyki po prostu zaniżają, nie? To tylko takim sprawą wprowadzenia, bo wy wszyscy jesteście elektrycy wysokich napięć.
Ja byłem elektrykiem wysokich napięć. <laughs> No i co dalej powiem? Jestem bardzo wylewny.
Tak jak ten gość z wywiadu, nie? E, no, a jeżeli chodzi o moc, no to mniej więcej jeden wat to jest tam sto czy sto dziesięć lumenów, plus minus. A my nie będziemy tutaj robić testów laboratoryjnych, bo jesteśmy, ja jestem rolnikiem i ja chcę mieć oświetlenie w ciągniku, w którym pryskam, bo na razie opryskiwacz i ten ciągnik ogólnie zostaje, bo po prostu nawet jeżeli bym chciał coś zbudować dalej, no to, no to wiecie, akord czeka, polbruki teraz są kładzone i ten. No i w związku z tamtym też filmem, te lampy mi się spodobały, e, te lampy mi się spodobały, napisałem do firmy Fristom, czy mogliby wspomóc tutaj nasz kanał i o dziwo, nie lubię takich rzeczy generalnie robić, ale tak było. Napisałem do nich maila, użyłem e, moich, e, moich gadatliwości, napisałem wypracowanie. Podejrzewam, że jakby wydrukował to A cztery albo dwa A cztery, tam napisałem jaki kanał, to tamto, wiesz, no wszystko, nie? Ta, takie wypracowanko, nie? No wiecie, ja dosyć dużo gadam, no to... No i przysłali mi lampy, wyobraźcie sobie. Także można powiedzieć, że ten film jest jak najbardziej sponsorowany i bardzo mnie to cieszy, że jest sponsorowany przez polską firmę. W związku z zaistniałą sytuacją pokażę Wam, co otrzymałem i będziemy przeprowadzać montaż, wprowadzenie mamy, lampy mamy i ja powiem, jak będę chciał to zrobić. Więc te dwie lampy sobie kupiłem wcześniej. To jest trzy sześć jeden dalekosiężna, światło spotowe i te lampy już mamy przebadane. I tą miałem F T zero trzydzieści sześć. I teraz, słuchajcie, mam kolejną trzydziestkę, czekaj, trzy sześć jeden, trzy sześć zero to nie to, to będzie do przodu, bo ona jest mocniejsza. Tu jest F T zero trzydzieści sześć. Te dwie lampy pójdą na tył. Takie dwie lampy, bo jedna jeszcze czeka, trzy sześć jeden, albo założymy trzy sześć zero i trzy sześć jeden jedną. Różnica pomiędzy tymi lampami jest następująca.
O. Jedna jest rozpraszająca silnie, co mam nadzieję, że widać, a druga jest dalekosiężna, czyli tak zwana lampa spotowa. Ja nie znam się na angielskim. O, i tu masz tą lampę dalekosiężną, czyli wo, y, widzicie, ona takie kreski ma na bok. Ona nie rozprasza światła, tylko rzuca strasznie daleko światłem. W zasadzie można by było nawet jedną taką, jedną taką, ale chyba dziwne uczucie będzie. Te lampy powinny być e, montowane po prostu parami, nie? Także naprzód damy takie lampy, tylko jeszcze jedna, tam na jedną czekamy, ale ja już sobie instalację zrobię. E, co nie? I teraz temat jest taki, że te Fristomy, oni robią takie cudawianki. Zobaczcie, że możecie sobie do Farmtraka założyć niebieskie, do J C B na przykład, kurde, żółte. I mówię, a no to tak byśmy zrobili. I widzicie, lampa jest generalnie fabrycznie wychodzi czerwona, ale można sobie dokupić żółte, zielone i nie wiem jeszcze jakie. Czyli generalnie można by było zrobić sobie nawet chyba oświetlenie w kolorach tęczy. Jeżeli ktoś by chciał. Tak swoją drogą. Tak mało. No tam dobra, zostawmy już to, nie będziemy rozmawiać na te tematy trudne. Co nie? Także tak to wygląda. No a ten oto już widzieliście, nie? To trzysta sześćdziesiąt, wychodź. Na pewno te lampy testują, bo to dobre, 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 dobre mają być lampy, to testują, to nic tam wstrząsy i nic nie powinny zrobić. No i to damy na tył. To to damy na tył. I ja mówię do nich, że tam jak pisaliśmy, mówię, że może byśmy zrobili takie oświetlenie pseudo trzysta sześćdziesiąt, nie? Bo tak głupio trochę było, powiem wam szczerze, mówię, kurde, ja tak nie piszę generalnie, wiesz, do takich ten, no ale z drugiej strony nawet Jezus mówił, proście, a otrzymacie. Jest tak, czy nie jest tak? No chyba jest. Co nie? No i oni mówią, że na bok mogą dać takie cudo, okrągłe. To jest od okrągłe, to się nazywa F T trzysta sześćdziesiąt cztery L E D. I to ma, zaraz wam powiem, ile mocy. Już dzisiaj nie będziemy mierzyć. E, na, o, właśnie to jest właśnie, o to mi chodziło, nie? Zobaczcie, pobór prądu dwanaście i dwadzieścia cztery. Nie, bo wy mówicie, o, bo to napięcie będzie. No dobra, jak napięcie będzie rosło, to będzie amperaż zmniejszał się, nie? Ale moc będzie ta sama, bo inaczej będziesz liczył, rozumiesz? dwanaście voltów masz jeden przecinek osiem ampera i moc znamionowa dwadzieścia dwa waty, co nie? I strumień świetlny lampy po pięciu minutach, dwa tysiące pięćset lumenów, czyli taka kurczę lampa, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć diodowa, e, mocna, taka powiedzmy do New Hollanda, nie? By się nadawała. Spoko chyba by pasowała nawet, tak przyszłościowo sobie przymierzę to.
O, zobacz. Gabarytem też spoko, powinna do góry wejść. O. Mniej więcej, nie? No i gra. No, no i te lampy, te lampy w Farmtracu założymy gdzieś albo na słupkach, albo przy schodkach, żeby rozpraszał. Nie mam teraz tutaj ciągnika przy sobie, bo ciągnik pracuje dzień i noc praktycznie i dlatego będę musiał to montować w nocy. Ale chciałem wam pokazać te lampy. Czyli tak, te lampy rozpraszające mocne, takie, które mają cztery tysiące sto lumenów. Teoretyczny strumień świetlny ma cztery tysiące sto lumenów, natomiast rzeczywisty strumień świetlny ma trzy tysiące pięćset. Czyli teoretycznie powinna pobierać trzydzieści pięć watów, a pobiera moc znamionowa jest tutaj pokazana na jednej i na drugiej trzydzieści osiem watów. Te natomiast mają moc znamionową również trzydzieści pięć watów, również są dziewięciodiodowe, a rzeczywisty, mierzony strumień świetlny jest dwa tysiące osiemset lumenów. Wydaje mi się, że ta lampa jest po prostu mocniejsza, nie? No bo jeżeli ma mocy trzydzieści pięć watów, więc podejrzewam, że, że będzie miała ten strumień jakby, a, rzeczywisty mierzony, rzeczywisty mierzony. No a tam dobra, jakby nie wnikajmy. Lampy są mocne, lampy są sprawdzone, bo w ostatnim filmie to sprawdzone było. No i teraz je jakiś tam mały teścik musimy zrobić, no bo jak już mamy takie lampy, to myślę, że powinniśmy mały teścik zrobić, nie? Wyobraźcie sobie, że mam takie co na gospodarce, co się nazywa prostownik. To jest wiadro z wodą, bo widziałem na takim filmie, że te lampy ponoć mają być wodoodporne. Więc zaraz zobaczymy, co te lampy tu potrafią. Nie, wszyscy pomontują tylko i ho, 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 jakie super, ojejku, jakie wspaniałe lampy. Niesamowite rzeczy. Nie pamiętam, gdzie był plus. Chyba plus był tutaj białym. Ciekawe, ile ampera będzie pobierała. Odwrotnie. Oszukała mnie. Lampa mnie oszukała. Obudowy podokręcać, no bo tego, że nie będzie wtedy woda do nich leciała. Tylko chodzi o to, że jeżeli ja wydaję pieniądze, to ja nie chcę dokręcać obudów jakiś tam. No dobra, niech one sobie poleżą trochę. Te lampy. No co, no też testy, testy u Zelmy są. Nie, nie jest. Ja nie wiem, czy ona widzi ta kamera. Czy... Ty, kamera nie widzi tego chyba. Jaka beka.
Chyba kamera nie widzi tego, że ta lampa się świeci. O, teraz widzi. Dziwne. Dziwnie to na wyświetlaczu wygląda. A nie, teraz chyba widzi. No w każdym razie testujemy kamerę, testujemy lampy. Robocze. Różne. Nie, teraz widać. Okej, bo jakoś, nie wiem, dziwnie tak słońce. Dobrze, poogarniałem trochę swoich innych rzeczy i powiem teraz, że to działa. Ciekawe. To nic, tylko się cieszyć. Muszę to wysuszyć. Ekstra, no super. Mm, dobra, niech to się pokąpie jeszcze trochę, bo muszę iść po ręcznik teraz. Z, teraz, z. Teraz muszę iść po ręcznik. Także fajne lampy ogólnie. Są kolorowe i świecą. Dobra, panie włączniku. Dwunasteczka. Tylko ja muszę sobie wyobrazić, w którym miejscu ja bym chciał, żeby moje lampy się włączały. Czy tu będzie spoko? Pyk, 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 pyk. Hmm. No, w sumie. Trzy, cztery. Dobra, wsporniki do lamp zrobię z płaskownika nierdzewnego i go przykręcę. Dlaczego z płaskownika nierdzewnego? Dlatego, że mi się malować nie chce. Damy dziesięć centów i będziesz pan zadowolony. Serio, serio ci mówię. Zaraz tu dyszkę upędzlujemy. O, zaskoczyłaś mnie. Dlaczego mnie tak zaskoczyłaś? Dobra, momento, momento, to trzeba, proszę ja ciebie, eksperymento zrobić. Tak, jest jedna. Niestety tak. Planowałem ją tutaj wyżej. No ale mówię, tutaj jest robione pseudo trzysta sześćdziesiąt. Dlaczego tam? Kurczę, bo tłumik. Tutaj też mi za bardzo nie pasowała. Tutaj schodki. Ten ciągnik jest taki, kurczę, niesymetryczny. Mogłem to dać wyżej, ale nie chciałem wyżej. Mi zależało na tym, żeby tu dół bardziej rozświetlić.
W Zetorze tak mam, jestem zadowolony. W Zetorze mam bardzo podobnie, tylko w Zetorze mam cztery z przodu, a w Zetorze mam, czekaj, dwa z przodu na prost, dwa na boki, czyli tak jak tutaj. Tyle tylko, że tutaj będą z tyłu w Farmtracu dwa, a w Zetorze więcej on chodzi w polu, w takich maszynach, takich rzeczach, w sensie uprawówce, a ten chodzi bardziej tak transportowo, opryskiwaczowo, więc mówię, tu będą tylko dwa z tyłu, nie? No i ten wyszedł tak, chciałem go dać tu wyżej, no ale najpierw zrobiłem tamtą stronę, nie? Bo mi tak pasowało i ten, mówię, to teraz przyjdę do tej. I tak zacząłem mierzyć, mierzyć, no i w żaden sposób to nie wychodziło, bo tutaj jest tłumik. Eee, serpentynka wygląda w ten sposób. Eee, zabezpieczone wszystko tutaj, tutaj o, po, podświetlam, dodatkowym bezpiecznikiem dziesięcioamperowym. Eee, tutaj jest e, do komputerków, do opryskiwaczy, do sterowników, do takich rzeczy. Zrobiono oddzielnie. Tutaj na niebiesko w tym miejscu widzicie pociągnięte zero. Wszystko połączone na wago, nie jest to absolutnie żadna reklama, tyle że po prostu jest proste. Kiedyś kupowałem proste i szybkie, a my jak zwykle nie mamy czasu, bo jest dwudziesta druga już, ale do dwudziestej czwartej wszystko będzie ogarnięte. Jak widzicie, tutaj kiedyś miałem takie tańsze kostki, a w tej chwili łączę to na po prostu, no to co jest w sklepie, to kupuję, nie? Czasem jakaś promocja się trafi czy coś, to sobie kupuję o, w ten sposób kostki połączeniowe. Wcześniej, tak jak mówię, miałem coś takiego, no taka jak tu. Eee, pokażę, jak to wygląda. Czyli włączniczek mamy tu. Wyłączymy, pyk. W ten sposób, jakoś tam je się potem ustawi. No i wszystko podpięte pod stacyjkę, że te absolutnie ze stacyjką. Także Farmtraka, bo ja i tak non stop rozładowuję ten ciągnik. Dobra, za chwilę będziemy mogli robić test, ale jeszcze te ramki chcę sobie zmienić. Jeszcze chciałem luknąć, jeżeli chodzi o te czerwone. Już wam mówię, barwa, temperatura pięć tysięcy siedemset, a te niebieskie mają temperaturę sześć tysięcy, około sześć tysięcy. Jest różnica. Te czerwone, tak, te czerwone nie będą tak męczyły wzroku, nie będą tak pobudzać. I te małe, i te małe, już to widzę. Te małe mamy również około pięć tysięcy siedemset. Niby niedużo, nie? Ale tamta szóstka, jeżeli chodzi o te niebieskie, no duża różnica, znaczy duża. Niby nieduża, chodzi mi, wiesz, że nieduża na papierze, nie? A dla wzroku, dla oczu, ja osobiście, tylko że to jest niezdrowe, ale wolę te sześć tysięcy. Z tego co wiem, to jest niezdrowe, bo niebieskie światło, takie samo światło jak smartfony, telefony komórkowe wydzielają, e, można powiedzieć, czyli bierzesz ekran. Aha, w ten sposób to wygląda i ty możesz sobie ramkę przełożyć taką jak chcesz. Aha.
Okej. Czekaj, chyba tak, tak? Tak, nie ma innej opcji. E, chodzi o to, że ten telefon komórkowy, tak samo jak go bierzesz w nocy, nie powinno się telefonu. Ja, to jest mój błąd, że ja nieraz w nocy przebudzę się, jak mnie dzieciaki czy coś obudzą i e, oczy w telefon, tam komentarz jakiś przeczytać albo odpisać. I właśnie telefony komórkowe wydzielają też niebieskie światło, a niebieskie światło jest tylko e, podczas wschodu słońca czy coś takiego. E, no generalnie obrzasku, nie? I to jakby nastawia organizm już do działania, to jest jakby no taka biologia, nie? Gdzieś, gdzieś jakiś albo artykuł o tym czytałem, albo z kimś rozmawiałem na ten temat. Jak coś źle powiem, no to mnie poprawcie jakby, ale właśnie to jest to, że te światło pięć siedemset nie męczy tak wzroku chyba yy, i nie męczy tak organizmu. Jest bardziej naturalnym światłem, jest chyba lepsze dla zdrowia, ale ja pracując w nocy mieć te światło właśnie niebieskie, te bliżej tam sześciu tysięcy, jakby, no można powiedzieć, pobudza właśnie, bardziej jest takie ostre. Także zmieniam ramki i robimy test. Zapalam halogenu przednie, czyli mniej więcej wygląda to w ten sposób, bo tak jak mówię, traktor jest budżetowy, teraz mamy tył i w ten sposób to wygląda z tyłu. Dobra, jesteście gotowi? Mocni spiżowi. Tak było, nie? To pamiętacie chyba, teraz włączamy przód. No jest fajnie, włączamy bok. Jest jeszcze fajniej. Jeszcze może troszeczkę go przestawić. I włączamy tył. I idziemy na podnośnik kubełkowy. No, także tak to wygląda. Nie zachęca do pracy po nocach ten traktor. No i tak, na sześciu ledach mamy takie pseudo trzysta sześćdziesiąt. Boki doświetlone. Przód jest ok, tył jest ok. Tu widać trochę różnicę. Fakt, że tam żwir jest, tam piach, nie? No to wiadomo, że kolor ma taki cieplejszy. Ale te właśnie F T zero trzydzieści sześć co są na tyle, są e, bielsze. Właśnie są, są zimniejsze. No jeszcze się możemy przejechać, ale widać cały ten plac tutaj Polbruk co kładziemy. To w sumie no tata kładzie ze znajomymi, bo ja to bardziej serwisami się teraz zajmuję, takimi rzeczami właśnie lampami.
No to jest sztos i myślę, że będzie, ja jestem bardzo zadowolony. Jest pseudo trzysta sześćdziesiąt na taki traktor do oprysków, do pracy z ładowaczem. Myślę, że tacie też się spodoba. Jeszcze kwestia tutaj ustawienia tych, że o, można troszeczkę przesunąć, ale też nie chcę, żeby one doświe- doświetlały mi e, błotniki, tak? No, także tak to w środku wygląda. Myślę, że różnica będzie duża. No widać świat, no widać świat. Gdzie można, kurczę, ten. Myślę, że będzie spoko. Mówię, za ten. W takim starym traktorze. O, zobaczcie. Tak będziemy pryskać rzepak. O to mi chodziło. O, na razie opryskiwacz zostaje. Także tak to wygląda. Można powiedzieć, że mamy takie oświetlenie sceniczne, nie? Trochę. Bo wyłączyłem jeszcze te lampy. I zobaczcie, teraz tak stoję. A teraz idę. Co ciekawe. No, chodzi mi o to, że te z tyłu, zobaczcie, jaka jest różnica, nie? Stoję e, teraz na niebieskich F T zero trzydzieści sześć o barwie e, sześć tysięcy kelwinów. Zobaczcie, jaką mam twarz rozświetloną. A tu mamy pięć tysięcy siedemset z przodu. Jest różnica, nie? W temperaturze barwy, jak kamera to oddaje. Dobrze, z mojej strony zero ściemy. E, dziękuję bardzo firmie Fristom za to, że tutaj no przyczyniła się do tego, że mogłem założyć takie pseudo trzysta sześćdziesiąt w tym ciągniku. Teścik jakiś tam mały w wodzie zrobiliśmy, no jakby to dziwne by było, jak, no, no tak ma być, no, no, taki, takie mają być lampy, że kupujesz, zakładasz i to ma wiele lat służyć. Zresztą tak, takie też były wasze komentarze, jak robiłem pierwszy test lamp, jak się zastanawiałem nad wyborem. Tutaj właśnie mówię, napisałem maila, otrzymałem te lampy. Bardzo dziękuję. Z mojej strony montaż zakończony i działamy dalej, bo zmęczenie, ja zawsze wychodzę z takiego założenia, że jak już jesteś tak zmęczony, e, na przykład na polu czy coś, że obchodzisz ciągnik albo coś i przestraszysz się swojego odbicia w szybie. To już jest czas, w którym trzeba zjeżdżać do domu i iść spać, nie? No ja teraz jak ustawiałem halogeny, no to przestraszyłem się swojego odbicia w szybie, nie? U, mówię, no czyli już jest czas, żeby iść do domu, bo już zmęczenie jest do tego stopnia, że już trzeba iść do domu i jest e, za chwilę maj, także działamy e, ze wszystkimi rzeczami naraz, bo jak jest wiosna, to jest energia i trzeba robić. Także jak się podobało, to kliknijcie, opiszcie w komentarzu, co o tym sądzicie, a ja się z wami żegnam, bo idę spać. Cześć!